Wiemy, Tomku, że radiostacja Babice zainspirowała cię do twoich eksperymentów na Politechnice Warszawskiej. Czy możesz nam coś o nich opowiedzieć, przybliżyć nam, czym się tam zajmujesz?
<laughs> Tak, ja wymyśliłem sobie wtedy, jak obejść ograniczenie związane z wieżą czy z masztem antenowym. Dlatego, że no, żeby antena sprawnie emitowała energię, którą dostarcza, która jest do niej dostarczana z nadajnika, energię w postaci fal radiowych, musi mieć długość co najmniej ćwiartki długości fali. Radiostacja Babice, nieco ponad dwadzieścia kilometrów przykładowo, to ćwiartka długości fali to będzie po, nieco ponad cztery kilometry. Jak dotąd nie było masztu ani wieży, który miałby cztery kilometry długości. Największy maszt na świecie, Konstantynów, miał sześćset czterdzieści sześć i kawałek metrów. Więc nie, prawie sześćset pięćdziesiąt metrów jedynie, a tu mamy cztery i pół kilometra, no to <laughs> jakoś się tego obejść nie da, budując struktury naziemne. Dlatego pomysł był taki, czy by nie spróbować wynieść nadajnika z bardzo długą anteną na górę przy pomocy aerostatu, czyli sterowca albo balonu, który jest w stanie dotrzeć nawet do stratosfery, czyli na wysokość trzydziestu kilometrów nad powierzchnią Ziemi. I tam taki nadajnik z taką wielką anteną byłby w stanie nadawać, być tańszy od instalacji naziemnej, pracować z mniejszą mocą, no bo sam nadajnik jest mniejszy i balon też nie uniesie nie wiadomo ilu kilogramów, ale przy okazji dzięki te, tej gigantycznej wysokości lotu być w stanie uzyskać ogromne zasięgi. Tego, takiego eksperymentu jeszcze dotąd nikt nie przeprowadzał. To było opisywane jako koncepcja w połowie lat dwudziestych i potem przytoczone w latach siedemdziesiątych, ale czy ktoś to oficjalnie zrobił? Brak informacji.
A tobie się prawie udało.
Mi się udało na razie przeprowadzić testy samych struktur antenowych. Samych tych, no wydawałoby się, że to powi- po prostu powinien być długi przewód, który sobie leci, ale to nie jest aż tak proste, dlatego że tam na górze, na trzydziestu kilometrach temperatura spada do minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza, czasem minus pię-, minus sześćdziesięciu. Ciśnienie wynosi około dwudziestu paskali. Jak tu mamy tysiąc dwadzieścia hektopaskali, czyli jeszcze tysiąc dwadzieścia razy sto, to tam na górze mamy dwadzieścia paskali, więc bardzo duża różnica. To powoduje, że materiały, które są tutaj na Ziemi, takie jak taśma klejąca, takie jak tworzywa sztuczne, takie jak linki, przewody, kable również w osłonach, tam na górze potrafią się rozsypać. Dlatego, że po prostu są tak przemarznięte, jest tak niskie ciśnienie, jest tak duże promieniowanie U V, że to się degraduje bardzo szybko i po prostu dochodzi do destrukcji tego. Więc najpierw, zanim się zrobi eksperyment docelowy, należało to wszystko przetestować. Ja wyprawiłem do stratosfery kilka różnych rodzajów anten. Część była pod napięciem stałym, pod prądem. Część była bardzo, bardzo długa. Najdłuższa póki co miała dwieście metrów długości i była w formie taśmy, więc tak ładnie <laughs> spiralnie sobie leciała. To należało zebrać jak najwięcej danych na temat tego lotu, czy to jest bezpieczne, jak to się zachowuje, czy należy dodać jakieś obciążniki. W niektórych miejscach okazuje się, że trzeba, bo w czasie powrotu na Ziemię tam się różne rzeczy dzieją <laughs> z, z tym systemem antenowym. Niemniej już duża ilość informacji została zebrana i powoli można zbudować tę antenę docelową, która już będzie miała pośrodku jakieś niewielkie urządzenie badawcze. I w tym roku, jeśli wszystko się sprawnie powiedzie, prawdopodobnie uda się już ten eksperyment docelowy przeprowadzić w sierpniu. Będzie kolejna gigantyczna latająca antena z nadajnikiem, który, no, zobaczymy, jak daleko będzie nadawać.
A jak myślisz, do czego on może być później wykorzystywany, jeżeli oczywiście eksperymenty się udadzą, jeżeli, jeżeli przejdziesz do fazy wdrożeniowej twoich pomysłów, do czego to może być wykorzystywane?
Mm. Może być wykorzystywany do transmisji sygnałów czasu i częstotliwości, jeśli nadajnik będzie miał odpowiednio dokładny generator. Może bardzo sprawnie wspierać łączność z okrętami podwodnymi w trakcie jakichś operacji, nie chcę to, nie chcę powiedzieć operacji wojskowych, w sensie czy jest jakaś wojna czy coś, ale na przykład przy okazji jakichś ćwiczeń. Takie coś nie jest wbrew pozorom bardzo drogie, jest bardzo tanie w porównaniu z całą radiostacją, więc bez problemu można to wykorzystać po prostu do wsparcia tych systemów naziemnych. Jest to bardzo trudno osiągalne, dlatego że znajdując się na trzydziestu tysiącach metrów, musi być osiągalne już przez specjalny rodzaj pocisków, więc nawet jeśli ktoś uprze się, żeby zniszczyć tak nadającą radiostację, no to będzie musiał dobrze poszukać systemów uzbrojenia, które będą w stanie to zrobić. To nie jest aż takie oczywiste, żeby tam dotrzeć. Tak więc yy, zastosowania są, oczywiście są nakierowane głównie na to, w czym obecnie pracują fale bardzo długie. Natomiast przy pomocy tego eksperymentu można również spróbować wykonać koncepcję albo wręcz wprost adaptację tego systemu do yy, pracy w warunkach kosmicznych, czyli już nie przy, tym nośnikiem, tym yy, obiektem, który wynosi tę antenę, to już nie będzie balon, bo już atmosfera będzie za rzadka, tylko to już będzie bardziej coś w rodzaju sztucznego satelity z jakąś wielką anteną, która byłaby w stanie nadawać w magnetosferze i jakąś tę magnetosferę w zależności od tego, Co ludzkość zechce modyfikować.
To, o czym mówisz, jest oczywiście bardzo ciekawe, ale wiem, że to nie jedyny twój pomysł związany z falami bardzo długimi, czy z eksperymentami na falach bardzo długich. Opowiedz mi może o eksperymencie Czołgan, czy chęci stworzenia eksperymentu Czołgan, koncepcji, którą opracowałeś.
No to my opracowywaliśmy ją wspólnie w naszym zespole, także to nie jest tylko i wyłącznie moje dziecko. Natomiast to się sprowadza do badania, do eksploracji tych właściwości, tu akurat fal długich, konkretnie programu Pierwszego Polskiego Radia, tych, które nie są do końca poznane i które nie są oczywiste z perspektywy ludzi, którzy chodzą na Ziemi. Bo dla ludzi, którzy chodzą na Ziemi, ważne jest to, gdzie ta fala radiowa dotrze, jak daleko i co będzie przekazywać. Natomiast część tych fal radiowych oczywiście przechodzi do przestrzeni kosmicznej. I co się tam z nimi dzieje? Czy w ogóle można je tam zarejestrować? Jakie mają właściwości? Czy wciąż na przykład niosą informację związaną z dokładnością swojej częstotliwości? To akurat może być przydatne na przykład dla systemów sztucznych satelitów, które mogą być, muszą być synchronizowane, a zegary, super dokładne zegary do umieszczania na satelitach są drogie. Dlaczego więc nie wykorzystać sygnałów długofalowych, które również są ultradokładne? Część z nich jest generowana przez wzorce atomowe, na przykład sygnał francuski. Pytanie, czy te sygnały tam faktycznie są, a jeśli są, to jaką mają strukturę i jakie można odebrać. I na tym polegał eksperyment Czołgan, by spróbować zarejestrować radiową jedynkę na falach długich na wysokościach orbitalnych. Ten eksperyment został stworzony jako kandydat do programu współpracy O N Z, komórki O N Z związanej ze współpracą w przemyśle, w, w przestrzeni kosmicznej oraz Chińskiej Narodowej Agencji Kosmicznej progra- w programie badawczym, który miał na celu wyłonienie eksperymentów do przyszłej stacji orbitalnej Tiangong. I nasz eksperyment dostał się bardzo, bardzo wysoko, do ostatniego etapu praktycznie, ale niestety został pokonany przez eksperyment z N C B J, z Narodowego Centrum Badań Jądrowych. Niemniej eksperyment, nasz eksperyment Czołgan, Czołgan, czyli można to po, przetłumaczyć z chińskiego na mniej więcej życzenie o trójkę w rzędzie. Chcemy trójkę w rzędzie, trójka w rzędzie dwieście dwadzieścia pięć kiloherców, czyli częstotliwość radiowej jedynki na falach długich. Ten eksperyment w swojej drodze do tego ostatniego etapu pokonał wiele innych z całego świata. Także potencjał jest. Trzeba tylko w jakiś sposób to zbadać. Być może będą następne To się nazywa Call for Proposals, czyli następne możliwości zgłoszenia eksperymentów na stację orbitalną Tiangong albo do innych programów, być może nawet nasowskich, zobaczymy. Obecnie takie coś powstaje, ale na razie nie mogę zdradzać szczegółów, by zrealizować ten bądź bardzo zbliżony eksperyment w przestrzeni kosmicznej i zdefiniować to, po pierwsze, w jaki sposób nasze fale długie z Solca Kujawskiego są tam w tej przestrzeni kosmicznej obecne, jak daleko. Obecnie to, co udało mi się znaleźć, to rejestrację. To akurat była radiostacja raszyńska, jeszcze zanim uruchomiono Solec Kujawski. Yy, udało mi się znaleźć sygnały z radiostacji raszyńskiej zarejestrowane osiemnaście tysięcy kilometrów nad powierzchnią Ziemi przez statek kosmiczny o nazwie Demeter. Niesamowita wysokość, a Solec Kujawski jest dwukrotnie silniejszy, więc no, powoli, powoli zbliżamy się do Księżyca. Yy, a więc czy te sygnały radiowe tam są? I ja, a jeśli są, to w jaki sposób się układają? Czy niosą ze sobą tę cenną informację na te, na przykład na temat dokładności częstotliwości, czy wręcz yy, programów radiofonicznych modulowanych amplitudowo, czy sygnałów modulowanych fazowo? I czy da się to w jakiś sposób wykorzystać? To dotychczas nie było aż tak intensywnie zbadane, jest troszkę analiz teoretycznych, ale to wciąż nie jest wystarczające. Jest tutaj bardzo dużo pola do działania i może się uda w najbliższych latach coś fajnego zrobić.
Podsumowując, Tomku, miejmy nadzieję, że sygnały radiowe z radiostacji Babice w latach dwudziestych i trzydziestych wyrwały się ponad magnetosferę kuli ziemskiej i dryfują gdzieś w kosmosie, tak że radiostacja Babice będzie żyła we wszechświecie po wsze czasy.
Eee, tak.
Tomku, dziękuję Ci za rozmowę.
Nominalnie tak.
Jeżeli chcesz coś jeszcze powiedzieć do naszych widzów, bardzo proszę, kamera jest Twoja.
Pozdrawiam wszystkich. Śledźcie nasze informacje w naszych mediach społecznościowych, bo się będzie działo.
Dziękuję Ci, Tomku. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście prosimy o łapkę w górę oraz udostępnianie filmu. Cześć!